Cześć, witajcie w naszej bajce. Słonia gra na fujarce, a kot nam zaśpiewa to, co nam potrzeba.
Ej, jeszcze powiedz, który kot?
Przed wami o to ten kot. O, ten rudy.
Ten?
Chodź tu, rudy.
Ja?
Rudy, tak, ty chodź tutaj. Chodź, powiedz nas, co dzisiaj się w szkole nauczyłeś.
Niczego. <laughs>
No nie, to nieładnie.
Ładnie, ładnie.
Kotku, idź do domu, o tutaj. Tam czeka na ciebie już biureczko.
Już, nauczyłem się.
Już tak szybko? Taki szybki jesteś? To teraz powiedz mi, ile to jest 2 razy 2.
Wiadomo, dwa.
Ha, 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 ha.
Co takie proste?
No takie to było proste i popełniłeś błąd.
Jaki błąd?
2 razy 2 to jest...
Zobacz, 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 co to jest. 2 razy 2, bo ma dwa łapki. Czyli to jest 2.
Nie, to jest...
Jak to 4? Na pewno nie 4.
4. No masz dwie łapki i z tyłu dwie łapki.
Na pewno nie 4.
To w sumie ile masz łapek?
Nie wiem, bo powiedziałeś, że tylko 2.
2 razy 2. Raz, 2, 3, 4.
Kuba teraz, Kuba teraz auto jedzie. Auto przyjedzie. A zobaczysz, jaka jedzie fura.
Mój kumpel kupił taką furę. Cześć, Ziutek!
Cześć.
Jak się masz?
Dobrze.
Ile